Niemożliwym jest powstrzymać emocje, i wtedy wychodzą na wierzch i te złe, i te dobre. I w, o, z oczu można wyczytać bardzo wiele. Ma presję Szymon i Samu Kasprzyk. Słyszałem, że i Samu trenował 6 lat, zapasy, ale to chyba nie było teraz, tylko za dzieciaka. Ale myślę, że mógł sporo zapamiętać, jak wrócił do treningów. Ciekawe, czy przełoży się to na dzisiejszą walkę. Sędzią walki wieczoru! Tylko 3 kg różnicy między wagą przeciwników. Jedno jest pewne: Isamu nie może przegrać tego pojedynku. Bo to... Koniec czekania! Walka wieczoru! Isamu kontra DJ I Isamu nie może przegrać, bo to byłoby dla niego. Porażką nie tylko sportową, ale też osobistą. Czosy lecą do głowy. Punktuje, przed, za plecy. Stał DJ Palasite. I mamy stójkę, jest klincz. DJ Palace, to on przeniósł stankę do płaszczyzny stójkowej, ale jest kolejne zwolnienie. I jest dosia. Ale Palace tutaj sklinczował dołu, żeby nie mógł mu Isamu zadawać ciosów prawą ręką. Tak, wyrtół prawą rękę. Natomiast Isamu. Ma jeszcze lewą i tą lewą zadaje też ciosy pod prawy łokieć DJ Palasajda. To może boleć. Oddaje plecy. Spodzi znowu za plecy! Czy będzie tam duszenie? Zrzuci go zrzuci go chyba. Oj! Czy Bo będzie duszenie? Duszyt. Mogą Werszło być! duszenie Mataleo! Nie Ale wychodzi. wykręcił się Palasajd, jak on to zrobił, jak on wykręcił się z tego Oj, duszenia. Łapie do duszenia, przechodzi do duszenia trójkątnego, złapał rękę. Trójkąt rękami, czy to też się uda? Będzie przechodzi pozycję, może być trójkąt. Czy to wybrali? Oddaje plecy, oddaje plecy. 15 się. sekund do końca pierwszej rundy wyprącił trójkąt rękami, ginię Palasajd. Zaczął pala egzekucję. Nie przed, a będzie jeszcze druga runda. No i zmiana... Zmiana pozycji. Kolejna technika parterowa kończąca kolą z Niesamowita dynamika nie jest, pierwszej rundy. DJ Palasite. Nie jest, Pokazał. No naprawdę niezłe umiejętności parterowe. Wypronił. Trzy bardzo groźne pozycje. Uff. Naprawdę gorąco w pierwszej rundzie. Wiele się wydarzyło. Aż nie chce się wierzyć, że DJ Palasite rzeczywiście ma tak nieporównywalnie mniejszy staż treningowy, bo parterowo pokazał naprawdę niezłą defensywę. I samo też tam jest nieźle reanimowany w narożniku. No tak. Chyba potrzebują jego płuca trochę tlenu. To może się skończyć nawet z zwycięstwem DJ Palasajda. Sytuacja nie jest oczywista. Mimo, że więcej akcji miał tutaj i samu, to piękną defensywą wykazał się DJ Palasajd. Co przyniesie druga runda? Poszli! Ruszyli do drugiej rundy! Szczędzia. szczęścia, DJ Palasajd, nie było podcięcie. Szybko wstaje do góry, złapał w... kolana, Uf, groźne kolana idą do głowy, dochodzą. Jeżeli nie straci serca palasajt. Tak? Tak? ruszył. Tak? Tak. No i przekładają się tutaj. Teraz kolano powinno tam wyjść ze strony samu. Piękne podcięcie. podcięcie, piękne podcięcie w wykonaniu Isamu. Tak no trzeba no i... to Szymonowi oddać, że obalenia. Przećwigni. Tak, widać, te zapasy z dzieciństwa przekładają się na dzisiejszą walkę. Mnóstwo obalenia, obalenia są mocno punktowane. Samymi obaleniami można nawet walkę wygrać. Oczywiście, że tak. Czyżby próba jakiejś dźwigni, nie? Była próba Kimury z góry. Jest w dosiadzie i samą, czyli on pozycja zdecydowana, zdecydowanie dająca przewagę. Będzie no próbował razie. tam ground and pound robić. Ale no, Palasaj też tą defensywę z dołu nadal reprezentuje. Tak, Nawet side... będąc w tak trudnej pozycji. Palasajt klei znowu te rączki, żeby nie mógł zadawać ciosów z góry Isamu. No ale powoli punktuje. I Samu punktuje. I cały czas jest w dosiadzie. Dobrze robi klinczując Daniel z dołu. Sędzia może podnieść ten pojedynek, jeżeli nie będzie walka aktywna. To by było. Dobrym punktem dla DJ'a Palasajda. O i tutaj też jest taki klucz na bark, jest taka nieprzyjemna Kimura. Oby wybronił to DJ Palasajda. Wybronił ten gość. To jest niesamowity. Piękną defensywę, ale wiadomo, że defensywą się walk nie wygrywa. Koniec drugiej rundy. Narożnik dobrze podpowiadał DJ-owi Palasajdowi, żeby uciekał plecami do siatki, żeby wstawał od siatki. Od siatki jest o wiele łatwiej wstać niż na środku. Na pewno nie takiego przebiegu walki spodziewał się Isamu. Isamu był pewien, że skończy to już w pierwszej rundzie. Ale zobaczcie, że jednak... Dobra... Poznańska, lubońska szkoła bardzo tutaj Palasajdowi pomogła. Doszedł cios na szczękę. Tak, kilka siostrów tutaj naprawdę doszło. Ładnie, czysto. Bardzo ładne, czyste obalenia. O, Mateusz Borek. Proszę, pozdrawiamy. Groził koło... albo, albo kibicuje. Albo powiedział, to jest to. Bardzo ładne obalenia Szymona Sprzyka. Nikt chyba nie stosował na dzisiejszej gali tylu obaleń. Tylu tak ładnych technicznie obaleń, jak właśnie i samo. Nie daj się obalić, krzyczy narożnik DJ Palasajda. No musi teraz przejąć inicjatywę DJ Palasajd, jeżeli chce wygrać ten pojedynek bardzo dużo opaleń I samu daje mu myślę, dużą przewagę. Palasajd zagra tutaj chyba w lot. To Będzie szukał tej szóstki, tego czystego trafienia, które zgasi światło i samo. Oj, potężny front kick. Zafiał równowagą DJ'a Palasajda. Wysoko garda. Łapy klinczuje i obraca go do siatki i Mamy walkę pod siatką. Tutaj kolana mogłyby zakończyć tą walkę. A I to poszło właśnie, kolano, poszło kolano. To jest bardzo ten... niebezpieczne, zwłaszcza pod siatką, kiedy nie ma tutaj ucieczki do tyłu. To kolano było naprawdę mocne i doszło do celu. Ale bardzo dobrze trzyma się DJ Palaset. Niesamowite, jestem pełen podziwu. Palasajd zaprasza go do walki i sam rusza. I trafia. Dostał trochę gonga Daniel Pawlak. Zgubił trochę defensywę. Troszkę obraca plecy DJ Palasajd i samo ciężko oddycha wszedł teraz na udo ten low kick DJ z głową próba balenia nie udana uderzał bija No i, I sprowadził do żółwia DJ Palasajda co w tym żółwiu będzie próbował wykręcić i samu to czy będzie atakował? Czy będzie próbował wpinać się nogami? Trzyma, bardzo dobra pozycja do bicia. Powinien cały czas uderzać, jeżeli chce wygrać ten pojedynek. Obija boki drzeja, Palasajda i samu. Trzyma, kontroluje. Widać, że zapasy nie są mu obce. Chyba gra na czas. Stał! Posłuchał no narożnika, podjął próbę wstania, no i mamy wpięcie, ale mamy w odsłonił pięcie. znowu plecy i sam wpina się za plecy DJ Palasajda, czyli wpiął ręce do duszenia. Kilka sekund yeah, do końca Trzymaj walki, nie klepnie tego DJ Palasaida. koniec, koniec tego emocjonującego pojedynku. Niesamowita obrona DJ-a ale tak jak już mówiłem, obroną nie wygrywa się pojedynków. Zdecydowanie więcej skutecznych ataków miał tutaj i samu, ale to nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia, bo to jest jedna z tych walk, gdzie zwycięzców jest dwóch. Owszem, owszem jestem nadal trochę stropniczy, ale zupełnie obiektywnie mówiąc, tutaj zwycięzców powinno być dwóch. Tak powinniśmy ich traktować. No ja myślę, że jednak ręka Isamu będzie w górze. Trzy rundy kontrolował, świetnie obalał, wiele sprowadzeń, cały czas kontrola, no i sporo punktujących uderzeń. Dokładnie. Punktacja na pewno przemawia za Isamu. Natomiast gdyby to był pojedynek na defensywy, tutaj wygrałby DJ Balasaj. Bardzo ładny pojedynek. Elegancki. Nie Alegancki. było tutaj. Żadnych brudnych zagrywek, nie było fauli, było czysto, były fajne techniki parterowe, było trochę stójki, były przede wszystkim no, fajne, Drodzy bardzo fajne opalenia. Przyszedł czas na werdykt. Zapraszam do środka. No, zwycięzcą tej walki akurat nie jest bonus. Zwycięzcą walki wieczoru Fame MMA 3 zostaje... Szymon i Samu Kasprzyk! No tu Notuje swoje zwycięstwo w swoim rekordzie. Chłopaki zbijają pionę. Jest szacunek. Były fajne emocje. Dziękujemy za ten pojedynek. Taniec zwycięstwa. Czy ten taniec i samo pojawi się?